Hej, cześć, witajcie, ja jestem RoOo, a przed wami kolejny odcinek z gry Kerbal Space Program. I jak pamiętacie, w poprzednim odcinku wysłaliśmy dwa różne pojazdy, w którym była Valentina Kerman oraz Jebediah Kerman. I mieliśmy się tam nimi spotkać na orbicie Kerbin, takie było nasze zadanie. O, o, owszem, zrobiliśmy to, natomiast y, nie zaliczyło nam tego zadania. Nie wiedziałem, z jakich to niby względów. No i dzisiaj sobie trochę pokminiłem, dlaczego tak mogło być. Trochę też szukałem tu i tam o tym, natomiast nigdzie nie było. No i w końcu e, <laughs> może nie tyle co wymyśliłem, natomiast e, doszedłem do wniosku, że przecież mm, czegoś nie mam ulepszonego, e, co blokuje mi możliwość wykonania tego zadania. I próbowałem tutaj e, do tego dojść w jakikolwiek sposób i udało się. Zatem zaraz wam pokażę, co dokładnie trzeba było zrobić, żeby to zadanie sobie wykonać. Zatem e, mamy trochę pieniędzy, więc musimy ulepszyć kompleks astronautów. E, dzięki temu, jeśli, jeśli to ulepszymy, będziemy mogli wykonywać E V A, mieć pojemność dwunastu aktywnych kerbali oraz stawiać flagi. Nas najbardziej interesuje to E V A. Ulepszamy sobie to. Tu mamy to całe zadanie. Wchodzę na stację radarową. No i wchodzimy sobie na przykład na przystawkę numer jeden. I teraz wychodzimy ze statku. One sobie tutaj krążą. Eee, ok, wyjdźmy ze statku. Zobaczmy na zadanie. Uwaga. Tada! No i zadanie zrobione. Tyle trzeba było zrobić. To jest naprawdę niewiele, ale no, nie pomyślałem o tym w poprzednim odcinku. Nie wiedziałem, że to aż tak będzie miało duże znaczenie. Bo o ile pamiętam, w pierwszej serii na kanale, w karierze, kiedy robiłem właśnie podobne rzeczy, to tam byłem w odległości chyba nawet mm, coś około kilometra od siebie i siedziałem jak w jednym, tak i w drugim statku w środku. I to zadanie też się zaliczyło. Tutaj natomiast niestety tak się nie stało, więc nie wiem, czy to przez ten tryb trudny, czy przez jakiegoś moda, czy może coś się pozmieniało w kolejnych wersjach. No nie mam pojęcia niestety. W każdym razie, no tak czy siak, radujmy się. Dobra, ja tu z powrotem wracam. Dane też jakieś mam zebrane, więc też będzie można za nie dostać pieniądze. A tutaj nie wiem, czy widzicie, gdzieś tutaj macham myszką, tu jest nasza stacja, e, przepraszam, centrum kosmiczne. Nawet coś tam się błyszczy, można to też zauważyć.
No i teraz będziemy próbowali jak najbliżej tego centrum kosmicznego tutaj wylądować naszymi kapsułami. Więc zobaczymy się, kiedy już będę mniej więcej właśnie w tym momencie, jak będziemy już dolatywać. No i dobrze, dolatujemy już tutaj do niższej, właściwie pierwszych tutaj początków atmosfery kerbalskiej. Ja sobie tutaj odrzucę już cały ten moduł, ponieważ on mi tutaj może spowodować niekontrolowane manewry rakiety, więc lepiej go odrzucić, a i tak wyhamujemy z pewnością, więc nic się nie stanie, jak go odrzucę. Poza tym i tak go nie odzyskamy, bo nawet gdybyśmy go z sobą wzięli, bo on by się najprawdopodobniej roztrzaskał o, o wodę, zanim byśmy, znaczy uderzając o taflę wody, hamując na spadochronie, czy też nawet no, sam spadochron by nie wyhamował nas na tyle, żeby yy, wyhamować bezpiecznie, więc sobie go tutaj odpinam. No i pozostajemy tutaj już tylko kapsułą. Pamiętajcie też o tym, żeby nie używać S A S-ów w momencie, kiedy wchodzicie w atmosferę. W przypadku takich dobrze wyważonych właśnie obiektów, bo, no bo S A S umożliwia to, że jesteście ustawieni w jednym konkretnie nachyleniu, czy coś w tym stylu i no jak będziecie wchodzić, to będziecie ustawieni e, na przykład cały czas tak, a w końcu tarcie będzie chodziło o, o bardziej o na przykład od dołu czy od góry, nie? E, Też tutaj wiadomo, to się będzie zmieniać, jeśli chodzi o, e, o te tutaj wskaźniki manewrów, że tak to nazwę. Jeśli mamy ustawiony S A S na retrogradzie, to będzie się to zmieniać. Więc będzie nam się kapsuła przechylać dobrze do, do tarcia, do środka, no tak, żeby było idealnie tarcie na całej powierzchni tarczy ablacyjnej, tej osłony. Ale czasami też tak nie jest, więc tutaj trzeba o tym pamiętać. Ciekawe, czy ta antena się w ogóle zepsuje. Wchodzimy ostro w tą atmosferę, gdzie mamy stację. Stacja jest tutaj. No wylądujemy naprawdę blisko stacji, bardzo mnie to cieszy. Tu leci jeszcze przyssawka numer dwa. Szybko tutaj skiknę, żebyśmy się nie roztrzaskali gdzieś. W sumie mogłem poczekać, aż się zrobi dzień, byłoby więcej widać. No ale cóż. Dobra, tu mamy góry, tam jest gdzieś nasza stacja, też tam się coś migocze. Ja tutaj już otworzę spadochron, ponieważ tutaj są e, wyżyny. Nie chcę się roztrzaskać wcześniej, bo poziom morza to trochę jest tutaj dużo niżej. O, zobaczcie, już są drzewa, a wyhamowaliśmy dopiero, no nie wiem, tak zakładam, że jakieś trzysta metrów nad ziemią, może trochę więcej.
Także przewińmy sobie. No i jesteśmy na powierzchni e, Ker-, Kerbinu, tak, Kerbinu. Dobra, odzyskujemy pojazd, ponieważ tutaj żadnej nauki chyba nie będzie. Nie, jednak coś mamy, mamy pomiar temperatury. No dobra, okej, zbierzmy sobie. No i to będzie niestety tyle. Mm, okej, wyłączmy to, odzyskajmy nasz pierwszy pojazd, który wysłaliśmy. No i przechodzimy teraz do pojazdu numer dwa, czyli przyssawki dwa. Dobrze, dolatujemy już do powierzchni Kerbinu. dwadzieścia tysięcy metrów. Nie wiem czemu, ale wylądowałem dużo wcześniej niż poprzednim statkiem, pomimo tego, że zrobiłem to samo. Bo zobaczcie, jestem w tym miejscu, a nie w tym miejscu, więc nie wiem czemu w sumie. Może dlatego też, że troszeczkę później niż poprzednio odrzuciłem zbiornik, ten cały człon ostatni. Bo odrzuciłem go trochę później, ale, no ale nie wiem, czy to tak naprawdę wpłynęło na, na to e, tarcie o atmosferę, że nas tyle wyhamowało. Dobra, myślę, że możemy sobie spadochron dla bezpieczeństwa już wcześniej otworzyć. No i teraz czekamy, aż dotrzemy do powierzchni. Ok, mamy też pustynię. Jak pamiętacie, tutaj byliśmy e, samolotem, więc może jakieś ciekawe badania uda nam się jeszcze zebrać. Ok. Zobaczmy, czy będą jakieś badania. Hmm, obserwacja tajemniczej mazi można wykonać. Ok, to będzie wszystko. Tutaj najwięcej nie będę już chyba zbierał, no bo musiałbym tutaj naprawdę sporo podróżować chyba, chyba że tutaj coś naszym mm, kerbalątkiem, raport T V A jakiś, nie ma niestety. Mógłbym postawić flagę, ale nie wiem, czy za nią się coś dostaje, więc na razie tego nie będę robić. Mógłbym zaryzykować, ale po co na Kerbinie? To raczej nie ma sensu. Gdzieś, gdzie, gdzie bardzo rzadko się będzie bywać, albo bardzo ciężki ma się dostęp, powinno się stawiać flagi. Tak mi się wydaje. No chyba że są jakieś bardzo, bardzo ciekawe miejsca na Kerbinie, które na pewno są, no ale to... No cóż. Dobra. Wchodzę z powrotem. Odzyskujemy pojazd. No i zobaczmy, jak tam zadania, które wykonywaliśmy. No i wykonaliśmy elegancko wszystkie zadania. Mamy siedemdziesiąt trzy i pół tysiące, czyli siedemdziesiąt trzy tysiące i pół, powiedzmy, pieniędzy, więc na pewno na jakieś dwie, trzy rakiety, no dobra, dwie na pewno, może jedna taka duża, a na trzy jakieś takie nie, niewielkie rakiety starczy, czy też inne konstrukcje, jakie będziemy budować w najbliższych odcinkach. Niestety punktów nie mam za wiele, mm, oj, nie to wybrałem. Niestety punktów nie ma za wiele, więc tutaj za wiele też nie odblokujemy. Natomiast ja tutaj już sobie chyba jakiś czas temu przeglądałem, co bym chciał następnie odblokować. Hmm, chociaż chyba to nie było to, ale w każdym razie na pewno chciałbym odblokować tutaj już tą część, żeby mieć łazika, żeby móc łazika zrobić. Również tutaj chciałbym mieć już zaawansowany moduł S A S oraz te R C S-y, które są bardzo przydatne do wielu rzeczy. No i kapsuła lądownika też w sumie przydatna. Tutaj na razie nie będę się o to martwił. Tutaj na pewno bym chciał owiewkę yy, oraz rozdzielacz radialny. Tutaj silniczki w sumie też by się przydały. No tutaj można wiele. Yy, tu jest wiele potrzebnych rzeczy, więc ciężko będzie się zdecydować co kolejne. W końcu będziemy musieli tak czy siak wszystkie, ale na razie krucho z tymi punktami nauki, więc jeśli coś mi się uda, wpadnę na jakiś pomysł, który nie będzie zbytnio ważny, to zrobię to poza odcinkiem i nazbieram tych punktów nauki co najmniej na jedną kategorię. <clears throat> Jeśli nie, no to będziemy razem przez kolejne odcinki to sobie zbierać. Także to by było wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Piszcie, oczywiście oceniajcie, wpadajcie na grupę na Facebooku podaną w opisie. I trzymajcie się do następnego. Hej, hej!